Cześć, witajcie, ja jestem Davczo, no i witam was oczywiście w kolejnym odcinku potencjalnych transferów. No i dzisiaj pokażę wam już siódmy raz kolejną piątkę. Zaczniemy od zawodnika obecnie Chelsea Londyn, czyli Nemanji Maticia. Jest to oczywiście defensywny pomocnik, no i o nim się mówi, że może przejść do PSG. No, jak dla mnie raczej do tego nie dojdzie. No Matic ma pewną pozycję w Chelsea, dobrze mu idzie przecież w lidze angielskiej, no i nie wiem, wątpię, żeby Chelsea chciała oddać tak doświadczonego, no i tak dobrego zawodnika, chociaż wiadomo, PSG ma jednak pieniądze, ma fundusze, tak więc nic tylko może zapłacić za niego. Zobaczymy, jak to jeszcze będzie, w każdym razie jak dla mnie raczej nie dojdzie do tego transferu, no ale wszystko się okaże, wiadomo, w styczniu. Kolejnym zawodnikiem jest Luis Adriano, obecnie zawodnik AC Milanu. No i tutaj sprawa odejścia wygląda już nieco jaśniej, on już raczej na pewno odejdzie z Milanu. No mimo, że dopiero w lato tam przyszedł, no ale jednak nie sprawdził się, no i Milan będzie chciał go oddać. Pytanie tylko gdzie? On przyszedł z Szachtara Donieck, jakby ktoś nie pamiętał. No obecnie mówi się, że chętny na niego jest właśnie CSKA Moskwa. No i co do FIFA, to ciekawie by to na pewno wyglądało, no obok Dumbi i Musy byłby kolejnym tam ciekawym zawodnikiem. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No w każdym razie, no Luis Adriano raczej na pewno odejdzie, nie sprawdził się w Milanie. No on sam chyba nie chce być rezerwowym, tylko woli grać w pierwszym składzie, co w CSKA na pewno byłoby dużo łatwiejsze niż po prostu w Milanie. Tak więc przechodzimy do kolejnego zawodnika. Jest to niesamowity talent oczywiście, no, na skalę światową można powiedzieć. Jest to oczywiście Kurt Zouma, czyli środkowy obrońca Chelsea, już kolejny zawodnik Chelsea w tym odcinku. No i o nim się mówi, że ma odejść do Lazio. No, najpierw może powiem z mojego punktu widzenia, jak to wygląda. Jak dla mnie nie odejdzie. To jest pierwsza sprawa, że po prostu zarząd go nie będzie chciał oddać, no bo jednak taki talent no oddać, no to raczej nie bardzo. Druga sprawa, że sam zawodnik nie wiem, czy by chciał odejść, no bo jednak w Chelsea może nie jest takim podstawowym, kluczowym zawodnikiem, ale jednak no albo wchodzi z ławki, albo nawet ostatnio często występuje. Zobaczymy, jak będzie teraz za sprawą nowego trenera Hiddinga, czy on będzie dostawał tam dużo szans, no bo jednak tam nie ma wcale jakichś ciężkich rywali w miejsce o skład. Tim Cahill, a także oczywiście Terry, tak więc spokojnie do wygryzienia są. No i pytanie tylko, no czy Zouma zostanie, czy nie. Ja jednak bym stawiał na to, że on zostanie, chociaż no tak jak mówię, ja podaję informacje tak, jak podają się w mediach. No jak dla mnie akurat Zouma zostanie, powinien zostać, no i zobaczymy, jak to będzie. Tak więc czwartym, przedostatnim na dzisiaj zawodnikiem jest Jeison Murillo. Jest to bardzo świetny, znaczy może <laughs> bez sensu to zabrzmiało, świetny zawodnik po prostu Interu Mediolan. On przyszedł do Interu też w lato dopiero z Granady. No i już się tam pokazał ze świetnej strony, niezłe mecze, dużo gra przede wszystkim, niemalże w każdym spotkaniu. Już zwrócił uwagę tych największych klubów. Właśnie bardzo na niego jest nastawiony Jurgen Klopp, który chciałby go widzieć właśnie w swoim zespole. No tylko pytanie, ile by Inter za niego chciał. Pojawiła się informacja w mediach, że aż 40 milionów, co jest no wielką kwotą jak na takiego zawodnika. No i zobaczymy, czy właśnie The Reds będą chcieli w ogóle taką kwotę wydać. No bo jednak jeżeli by go kupili za te załóżmy 40 milionów, no to raczej już innych wzmocnień nie dokonają, bo Liverpool no, ma pieniądze, ale jednak nie wydaje jakoś ich mnóstwo. Tak więc zobaczymy, jak to jeszcze będzie. No Murillo, tak jak mówię, jest bardzo ciekawym zawodnikiem, przede wszystkim młodym. No i czy by się sprawdził w EPL, no to tego ocenić nie możemy, to trzeba poczekać. No i zobaczymy, czy w ogóle dojdzie do tego transferu. Tak więc na dzisiaj ostatnim zawodnikiem jest Loic Remy. No i to już trzeci zawodnik Chelsea w dzisiejszym odcinku. O nim się mówi, no dużo się mówi, co na pewno trzeba na początek powiedzieć. Nie wiem, 2-3 odcinki temu mówiłem o nim, że zainteresowany nim jest Spartak Moskwa. No jednak no te gdzieś newsy o Spartaku odeszły na bok i pojawiły się dwie informacje. Pierwszą z nich jest to, że Hiddink, czyli obecny nowy trener Chelsea, powiedział, że ma zamiar mu dać szansę właśnie w rundzie wiosennej, czyli no, zielona lampka dla Remiego, ma szansę się pokazać, no czego nie mógł właśnie pod wodzą Mourinho pokazać, tak? No ale pojawiła się także druga informacja, że AS Monaco jest nim zainteresowane i bardzo chce go ściągnąć, no bo w sumie takiego typowego napastnika oni nie mają tam po odejściu Berbatowa, który już no, nie jest tym samym Berbatowem, jednak jest już starszy, tak? Że to było do przewidzenia, że odejdzie. No ale został tam Traore, no i głównie młodsi jacyś zawodnicy, no którzy no raczej nie są takimi dobrymi zawodnikami, żeby tam zwojować ligę, no a na pewno Monaco ma przed sobą takie cele, żeby cokolwiek tam osiągnąć, żeby zająć pierwsze czy drugie miejsce. Znaczy no pierwsze to może przesadziłem, tak? Pierwsze to do PSG już należy, trzeba jednogłośnie powiedzieć. No ale na pewno liczą na Ligę Mistrzów, no i Loic Remy miałby właśnie im pomóc, no czy do tego dojdzie, w każdym razie nie wiemy. Tak więc cóż, na dzisiaj to będzie tyle. Mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę, ja wam już za nie bardzo dziękuję, bo wiem, że zostawiacie ich mnóstwo. No i cóż, do następnego, więc siemano.